No i czas na testy terenowe nowego Altera 71. Wszyscy cisną, zimno, roztopy, błoto po kolana, 0 stopni albo jeszcze przymrozki, nagonka policyjna, pole niedaleko Warszawy, nie żadne stanowisko archeologiczne, Alter 71. Zaczynam test terenowy specjalnie dla Was. Do usłyszenia. No dobrze, uruchamiamy sprzęt, ale pominę kalibrację specjalnie i poszukam pierw miejsca, w którym nie ma. Ok, to jest miejsce, gdzie nie ma żadnego żelaza, kompletna cisza i dopiero nacisnę przycisk kalibracji do gruntu. Minus 86,7, 87 to jest standard. Udało się ustawić sondę, zaczynamy poszukiwania. Tryb jednoczesny, 7,2 kHz. Jedziemy. Podwyższę sobie jeszcze w międzyczasie threshold, bo nie słyszę go w tym momencie, żeby był głośniejszy. Pierwszy sygnał. Strasznie słabo na pełnej głośności słychać przez osłony z tego głośnika. Zalecam używanie słuchawek, to jest moja pierwsza uwaga. Bez słuchawek ciężko będzie się pracować. Ten sygnał jest rozbity, to jest na pewno jakiś śmieć. Jedziemy dalej. Pierwszy stabilny sygnał, 86, w miarę prosty wykres. Bardzo mocny, więc obstawiam, że to będzie jakiś aluminiowy śmieć. Za chwilę go wykopiemy. Coś na powierzchni. No i te 86 ID to była taka oto duża plomba. Szukamy dalej. No jak widzimy, sygnał dość mocno się rozjeżdża, ale w miarę przypomina jakąś całość. 62, 63 w tą stronę. Spróbujemy go wykopać. No niestety jakiś śmieć, jakiś aluminiowa, jakaś blaszka. Zobaczymy, co po wyczyszczeniu z niej wyjdzie. Następny sygnał. Dość niestabilny, od 90 do 100 do 88. Raczej będzie to śmieć, bo widać, jak się zakrzywia nam wykres, ale wykopiujemy go w celach naukowych. No i dokładnie jak się zgadza, aluminiowy śmieć, nic wartościowego, nie warto było tego kopać. Całkiem dobrze ta identyfikacja działa. Jedziemy dalej, zobaczymy, co można jeszcze tutaj znaleźć. Może jakąś ciekawą rzecz znajdę, jakąś monetę, czy jakiś przedmiot, który by da nam inną, ciekawszą sygnalizację. No i tutaj taka dziwna sytuacja. Sygnał jest strasznie przemieszany. Wygląda, że to będzie jakiś straszny śmieć, zardzewiała blacha, ale skacze po całej skali. W ramach naukowych ponownie wykopuję.
No i kawałek żelastwa rzeczywiście zardzewiałego, nic ciekawego. Szukamy dalej. No, kolejny sygnał też skacze od 60 do 75, ale z ciekawości go wykopiemy. Na razie same śmieci. No i tym takim rozwalonym kawałkiem okazał się kawałek folii. Także myślę, że wskazania na śmieci w przypadku nowego Altera to jest tak jak w przypadku Spektry. Śmieci się na pewno żelastwa w przypadku tych wykrywaczy nie nakopiemy, ani kapsli. To jest bardzo duża zaleta i to lubię, bo po prostu praca jest bardziej wydajna. Dobra, pobawiłem się trochę programem jednoczesnym, czyli który pracuje w trybie statycznym i dynamicznym. Zmienię sobie program na powiedzmy program, a wezmę sobie program podstawowy, a później sobie będę zmieniał na inny. Jest ok. Ok, każe mi teraz skalibrować. Muszę znaleźć jakieś miejsce, więc omijam tą kalibrację. Szukam sobie miejsca, o, gdzie jest cisza w miarę. Dobra. Jest ok. Faza gruntu 86,9, czyli to wszystko jest standard. Zobaczymy. Pełen komfort, zupełna cisza na tym programie. Tu mam linię wysokiego napięcia. I oczywiście przy tych liniach on się dość mocno wzbudzał. Musiałem zejść z czułością na 70, teraz jest na 90, w dalszej odległości nie mam problemu. No ciekawy sygnał, wygląda na monetę, bardzo delikatny, ale mocno się rozjeżdża, więc może to być też jakaś blaszka. Zmienię o 90 stopni, przypominam, program podstawowy. No już za duży skok jest, to już będzie jakiś śmieć, ale wykopię. No i tą drobną rzeczą przy częstotliwości 8 kHz okazała się taka mała drobna plomba. Przypominam, program podstawowy. Także drobnice też kopiemy bez żadnego problemu. Bardzo ładny, powtarzalny sygnał, w miarę stabilny.
Wykopiemy coś płytko. No i tym razem kolejna plomba. Także sygnał był pewny, nie było wątpliwości. Fajne, dlatego że na niektórych sprzętach ołowiane plomby wcale nie dają dobrego sygnału. W przypadku Deusa czy innych sprzętów, czy Spektry, czy CTX-a nawet dają sygnał trochę rozjechany. A tu ten sygnał był w miarę pewny. Wyginała się nam troszkę tutaj wskazanie na boki, ale już wiemy, że to może być plomba i guzik. Całkiem trafnie to działa. 86, 87. Powtarzalny sygnał. Warto wykopać, ale podejrzewam, że to będzie jakiś aluminium. No i mamy jakieś okucie duże. Nie wiem, czy to co to za metal jest dokładnie. Wygląda na pordzewiały, ale na pewno nie była to stal. Okej, szukamy dalej. No dobra, zmieniam sobie program na monety. Jak zwykle szukam sobie miejsca do kalibracji. Może to być to miejsce. 87,3. Zobaczymy, jak na programie monety będzie chodził. Później wybiorę sobie duże srebro, a na koniec użyję programu statek. Chociaż to jest rozpulchniona ziemia i tutaj nie spodziewałbym się jakichś specjalnych efektów czy znalezisk, ale przyznać trzeba jedno. Bardzo cicho i stabilnie pracuje, naprawdę to jest duża przyjemność. Aż jestem czasami zdziwiony, brakuje mi popiskiwania jakichś takich rzeczy z Deusa i z innych wykrywaczy. No i mamy kulkę od sznapnela. Dość rozjeżdżający się sygnał. Niestety taki ołów jest dość problematyczny. Ja Wam pokażę, jak nowy Alter go sygnalizuje. No w glebie niestety nie było takiej stabilności, było około 100, 105 i przeskakiwał ten sygnał, ale w miarę tworzył wykres, więc wykopałem. Jeśli chodzi o pinpoint, namierzanie jest naprawdę też bardzo precyzyjne w przypadku tej cewki koncentrycznej i komfortowe. Nie ma problemu ze znalezieniem fantów. Nic się nam nie rozjeżdża, nic nie musimy się wysilać dodatkowo. Zobaczcie, jestem pod liniami wysokiego napięcia, a wykrywacz jest ustawiony na 90 i jest totalna cisza. No moją spektrą w tym momencie tutaj już bym nie mógł tak się bawić. Musiałbym mocno schodzić czułością, żeby on w ogóle pracował. 15 kHz jest w tym momencie w programie na monety wybrana standardowo czułość. Częstotliwość, przepraszam. No taki sygnał do zastanowienia się, czy do wykopania. Może to być plomba, może być jakiś śmieć. Kopiemy. No i kolejna ołowiana plomba, maleńka. Także maleństwa bez problemu wyciągamy. Fajnie to wszystko działa. Szukam pierwszej monety, bo na razie słabo mi idzie. Nie ukrywam, że dzisiaj 15 minut temu albo pół godziny temu to miejsce było jeszcze zarośnięte i tak naprawdę ono zostało świeżo przeorane. To jest najgorsze miejsce do testowania wykrywacza. Nie ma gorszego w tym momencie, dlatego że to jest pełna, pełna gąbka i zasięgi są naprawdę przez powierzchnię Powietrza, która jest w porach ziemi, ograniczone, no i cała ziemia jest obrócona. No liczymy na szczęście, że na coś trafimy. Może być różnie, albo będzie coś na wierzchu, albo bardzo głęboko, ale to jest najtrudniejsze miejsce i najtrudniejsze warunki. Jeszcze ziemia jest mokra na dodatek też, także też dodatkowe pewne utrudnienia i zobaczymy, jak to będzie. Na razie monety żadnej, masa plomb. No i okazało się, że w tym samym dołku nie była jedna plomba, a dwie. Sprawdziłem i wykopałem z tego samego miejsca. No niestety to jest jakieś plombowe pole, same plomby zbieram, jakaś teraz duża, troszkę ładniejsza. Czekam na pierwszą monetę. No i jest pierwsza monetka, 1 grosz międzywojenny. W całkiem eleganckim stanie. Pokażę Wam, jak wyglądał sygnał. Nie był głęboko, myślę, że około jakieś 8 cm. Pokażę Wam, jak sygnalizuje takiego grosza. Około 80 trochę było, ale po audio i po wykresie no, było wiadomo, że już jest coś wartościowego.
No niestety po
Po zmianie programu na duże srebro musiałem zejść z czułością na 80, ale cały czas popiskuję. Zejdę na 70 i jeszcze muszę zdjąć. Myślę, że 65, 63. No jestem blisko linii wysokiego napięcia, więc ma prawo tak się zachowywać. Całkiem ciekawy sygnał, prawdopodobnie będzie to plomba albo coś podobnego. Dość mocny. Mała rzecz, zobaczymy.
No i okazało się, że jest to moneta. Zaraz sprawdzimy sobie sygnał, położymy na ziemi. Była bardzo płytko.
W przypadku tego problemu duże srebro dała taki sygnał. Uruchomiony tryb statyczny, nie na drobnicę. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał. 5 kHz. Ale cały czas pokazuje ID. O, to jest jakieś żelazo. Krótki, szybki sygnał będzie oznaczał coś małego. Długi, rozjechany, raczej żelazo. O, typowy dźwięk żelaza. Szukamy jakiegoś dobrego sygnału. No i teraz bolączka poszukiwaczy. Przełączyłem na tryb jednoczesny. Na statyku wiadomo, na takim polu niewiele da się szukać. To jest tryb raczej do lasu, do szukania dużych rzeczy militarki. Zobaczcie, jaka ciekawostka. Taki sygnał dają niestety blaszki, których jest najwięcej na naszych polach, ale już ten sygnał się załamuje. Wykres powiedzmy jest do przyjęcia, no zależy od kierunku. No niestety nie ma jeszcze detektora, który pozwoli na to, żebyśmy nie kopali blaszek. To można mniej więcej określić, ale jak ona jest do zbliżonej wielkości do monety i <laughs> jest takiego samego materiału jak moneta, no to niestety takie blaszki trzeba będzie kopać zawsze. 79,80. Podejrzewam plombę.
Ona daje taki charakterystyczny, zakrzywiony wykres tutaj. Już założyłem ten. Zaraz wykopiemy, zobaczymy, czy to będzie na pewno plomba.
No niestety nic ciekawego, jakiś taki kawałek czegoś tam. Ciężko stwierdzić. Ale dość niewielki. Też wszystko w miarę płytko niestety przeorana ziemia.
No dobrze, w ramach testu zmieniamy z programu monety na szybko, nie ma sensu, na duże srebro. Myślę, że zobaczymy, jak ten program będzie się nam sprawował. Proszę bardzo, kawałek amunicji. Zobaczymy, jaki da sygnał wykopany przed chwilą. W granicach 100, ale w ziemi jest zdecydowanie niżej, ale dźwięk jest bez problemu do wychwycenia. Piękny, stabilny sygnał. Chociaż teraz zaczyna skakać.
No niestety blaszka śmieci.
Nie, 58. Puszka zgnieciona. Proszę, jak sygnał skacze na obie strony. Mimo że ID jest w miarę powtarzalne, to widać, że to jest jakaś rozczłonkowana rzecz.
Ok, czas na małe podsumowanie. Pierwszy wypad za nami. Nowy Rutus Alter 71, cewka 23 cale koncentryczna. Zima, zmoknięte pola po roztopach, po pierwszych śniegach. Gleba niestety świeżo przejechana pługiem, także najgorsze możliwe warunki, zero zasięgów. Jakie mam uwagi? Przede wszystkim pierwsza rzecz. Audio jest za ciche, jeśli chodzi o głośnik, niezbędne są słuchawki. Można się do tego przyzwyczaić, ale po założeniu pokrowca i osłon, które są niezbędne, niestety jest minimalnie za cicho. To producent może spróbować poprawić jakimś wzmacniaczem. Jeśli nie, to nie ma się czym przejmować. Tak naprawdę powinniśmy chodzić w słuchawkach. Za chwilę będzie moduł bezprzewodowy, więc myślę, że to jest wszystko przemyślane i nie będzie to stanowiło jakiegoś wyczynu, żeby sobie ten moduł nabyć. Ma być podobno jakaś preferencyjna cena i temat mamy rozwiązany. Ergonomia pracy. Rewelacyjnie się pracuje, świetne wyważenie, dobrze leży w ręku, zero zmęczenia, nic mnie nie boli. Ja jestem osobą, która już miała parę wypadków neurologicznych poważnych, w związku z tym patrzę na takie rzeczy, czy sprzęt nie jest za ciężki, czy nie jest źle wyważony, bo po prostu ja długo nie pochodzę z takim wykrywaczem. Kolejna rzecz, programy. Da się zupełnie chodzić bez żadnego problemu na fabrycznych programach i nie jest to jakiś wielki wysiłek, żeby je przełączać, ustawiać. Czułość, wszystkie rzeczy są dostępne. Pod liniami wysokiego napięcia chodzi strasznie stabilnie, nic się nie wzbudza. I w ogóle ten wykrywacz jest dla osób, które nie lubią niestabilnej pracy. Tu jest cisza, tylko sygnały rzeczy, które kopiemy, które nie kopiemy. Świetnie wykres identyfikuje zardzewiałe rzeczy. Tak samo plomby ołowiane, jakieś guziki, bardziej rzeczy trudniejsze w obsłudze. Też spokojnie można po tym wykresie, który jest, zidentyfikować. Ja się obawiałem, że to będzie za proste rozwiązanie, że będzie można tylko żelazo odróżniać zardzewiałe, a zresztą będzie kłopot. Nie jest tak bynajmniej. Ta faza sygnału w prawo lub w lewo się przechyla, rozmazuje po całym wyświetlaczu. ID chodzi świetnie, lepiej niż w XBDUS-ie. Trzyma naprawdę dobrze identyfikację. Więc moim zdaniem Sprzęt się sprawdza. Jakie jeszcze mam uwagi? Troszkę momentami wydawało mi się, że na tych programach zwykłych typu monet czy podstawowy czasami przetwornik przy większej ilości sygnałów nieco zwalnia, ale to jest subiektywne moje wrażenie i nie mogę go potwierdzić do końca. Zresztą mamy dwa programy na szybsze szukanie w śmieciach. Ja nie zmieniałem tych programów, nie używałem programów szybkich. Chodziłem w trybie też jednoczesnym, bo to jest bardzo fajny tryb, połączenie statycznego i dynamicznego. Ten program mi się najbardziej podoba ze wszystkich, ale starałem się też chodzić w trybie podstawowym, chodzić w trybie monety, duże srebro. Wszystkie te programy przejrzałem, mają swoje wady, mają swoje zalety. Oczywiście na razie nie mogę się na ten temat wypowiedzieć w 100%, bo to było pierwsze wyjście. Założę teraz cewkę 28 cm i na następny wypad idę z tą cewką i dalej będę testował. Myślę, że do pełnego obrazu tego wykrywacza niestety potrzebuję paru tygodni, żeby z nim pochodzić. Subskrybujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach.